Tonące okręty wysyłają w świat sygnał SOS. Sygnał, który wzywa pomocy. Małe miasteczka giną bez jęku. Jest w sercu Kielecczyzny miasteczko, które umiera. Nie podamy jego nazwy. Nie podamy jej dlatego, że miasteczko to jest jednym z tysiąca. Nazwiemy je na przykład Wincentowem. Z tego miasta wyjeżdża każdy obdarzony odrobiną odwagi i nadziei. Do tego miasta nie wraca nigdy nikt. Miasto umiera z braku pracy. Odebrano mu sens istnienia. Z 5000 jego mieszkańców 1000 poszukuje zajęcia. Porosły trawą ruiny 4 wapienników. Nie zostało śladu po cegielni. W ciasnych uliczkach gnieżdżą się spółdzielnie. Dzisiaj pracuje tu niewielu ludzi, ale kiedyś, przed laty, to miasto było miastem szewców. Do dziś co drugi mężczyzna tutaj zapytany o zawód odpowie szewc. Byli mistrzami w swoim fachu. Prawdziwe arcydzieła wychodziły z ich rąk. Mieli swoje legendy o butach dla Stanisława Augusta. Mieli zapał urodzonych artystów.
Spółdzielnia ma coraz mniej zamówień, w spółdzielni są bardzo niskie zarobki, a prywatny szewc płaci duże podatki i nie otrzymuje przydziałów skóry. Trzeba żyć, trzeba nakarmić rodzinę, trzeba zarabiać. Raz na tydzień w Wincentowie odbywa się targ. I to jest jedyny dzień tygodnia, w którym miasto żyje. Zwyczajny targowy dzień w małym miasteczku. Chłopi z okolicznych wsi. Zapasy na cały tydzień. Zwyczajny targowy dzień. Ale tu nie o to chodzi. Nie o te warzywa i drób, nawet nie o ten handel starzyzną. Tu chodzi o skórę. O setki kilogramów skóry. Po to jest ten jedyny dzień w tygodniu. Na skórze ktoś zarobi tysiące, ktoś inny nie ma na chleb dla dzieci. Istnieją kodeksy i paragrafy zabraniające nielegalnego garbowania i handlu skórą. Ci ludzie wchodzą w konflikt z prawem, a prawo jest nieubłagalne.
Rozpoznawszy sprawę Henryka Kowalskiego, oskarżonego o nielegalne garbowanie skóry i wyrób obuwia 6 Henryka Kowalskiego uznaje za winnego dokonania zarzucanego mu czynu i za to na podstawie artykułu 1 paragrafu 1 skazuje go na karę 1 roku więzienia i 5000 złotych grzywny.
Prawo opiera się na kodeksach i paragrafach.
Orzeka przepadek zakwestionowanego obuwia i skóry.
Zwykła codzienna sprawa. W tym mieście w każdym prawie domu mieszkają ludzie, którzy piszą w ankietach karany sądownie.
Miasto produkuje coraz mniej. Miasto się wyludnia, ale z roku na rok coraz lepiej rozwija się sprawozdawczość. Coraz więcej dekretów i okólników, coraz więcej pisaniny. Uciekają ludzie od tej bezmyślnej pracy. Wyjeżdżają. Tylko ci nie wyjadą. Trzyma ich tu rodzina, skrawek własnej ziemi, krowa, wreszcie przyzwyczajenie i lęk przed niepewnym jutrem.
Ty jesteś moją wiosną. Miluśka moja, ty jesteś moją wiosną. Miluśka moja, ty jesteś moją wiosną.
Przychodzą popołudnia i wieczory. Przynoszą smutek, złe myśli i nudę, zawsze tę samą nudę. Trzeba je czymś zapełnić. Trzeba coś zrobić przez tych kilka godzin dziennie. Jest knajpa, ulica. Tam się wynosi swój styl życia, swój sposób zabawy, swój światopogląd i przekonanie, że z uczciwej pracy wyżyć nie można. Ludzie o zmarnowanej młodości, ludzie, którzy nie umieją marzyć o jutrze, spotykają się wieczorami w miejskim parku, jak rozbitkowie na wyspie.
Wiadomości z kraju. Polski ciężki przemysł wyprodukował ostatnio nowy typ uniwersalnej obrabiarki OUT-128. Obrabiarki te będziemy eksportować m.in. do Indii, Egiptu i krajów demokracji ludowej.
Jest sygnał, który wysyłają w świat tonące okręty. SOS. Umierające miasta giną bez jęku. Co dzień odjeżdżają z rynku stare PKS-y. Co dzień uciekają ludzie obdarzeni odrobiną nadziei. Może towarzyszy im wiara, że musi przyjść czas, gdy zaczną wracać do tego miasta odważni i umiejący marzyć.